Ale szanowni Państwo, moglibyśmy mówić, Grzesiu, ty organizujesz teraz ekspedycję ludzi też na jakieś leczenie.
Tak, byliśmy w tamtym roku, nie, jedziemy teraz taką wyprawę, robimy na Kubę już drugą. W tamtym roku były 3 grupy, teraz jedziemy do dobrowolną, taką robimy głodówkę, 3 dni, 5 dni, 10 dni. Każdy decyduje sam, ile musi być przygotowany psychicznie do tego. Ja mam nadzieję, że ty zrobisz te 3 dni. Deklarujesz się te 3 dni głodówki?
Może się zgodzę na 3 dni głodówki.
No nie może, musi być te 3 dni.
<laughs> Dobrze, na pewno się zgodzę.
3 dni musimy pozbawić wszystkich toksyn, bo też pewnie coś tam zjadłeś nie tak.
Tak. Tak.
Wyczyścimy ci organizm, potem korzystamy, tam jest all inclusive, a więc korzystamy ze stołu organiczne jedzenie, a więc jemy wszystko, co chce, czy soki, czy raw, czy na keto diecie, to już każdy decyduje, co ma w głowie.
Ale ty mów po polsku, bo tak myślisz, jero, kot, ja wiesz, ja tego nie rozumiem.
Tak, tak.
A ci to nas słuchają, to już bardziej nam nie rozumieją.
Nie, nie. Nie, no wiadomo, że diety będą dostosowane do każdego, jakiego chce. My prowadzimy, ja chcę właśnie zaprosić wszystkich, że będziemy z tobą robić wieczorem sauny, będziemy robić codziennie wykłady, mogą wtedy z bliska cię uszczypnąć, dotknąć, że ty jesteś.
Aha. Ach, tam mnie. Ja jestem tylko, wiesz, zerem w tym wszystkim, nie?
No nie, nieważne, chcę takie zrobić.
No.
Sauną wykorzystujemy, do tej jakaś tam cena będzie, do tej dodaliczamy do tego jad skorpiona, a więc każdy dostaje gratis. Sauna jest w cenie w tej całej wyprawy. A więc codziennie wieczorem, o tak było teraz, od 17 do 20 była 15 kropli, oprócz ziół, które są rozpylane, nie są dawane na gorąco. Rozpylana jest ten jad skorpiona. Robert mi tam załatwił właśnie, przywieźliśmy kompresor, powietrze, gorąca temperatura w tam 100 stopniach i podajemy ten jad skorpiona. Ludzie mieli łuszczycę, znikała, pokazywali, jakie są efekty. To nie działa po jednym dniu, to po 2-3 tygodniach dopiero są efekty.
Czyli wy tam leczycie zbiorowo, rozumiem.
Tak, każdy przychodzi do sauny i każdy decyduje, jaki chce mieć zabieg, sam dobiera głodówkę i ilość tej głodówki.
Czyli, szanowni Państwo, jak widzicie, w tej chwili już są metody leczenia nieznane w Polsce, gdyż oczywiście Polska Służba Zdrowia, na pewno minister zdrowia, pan Szumowski, zrobiłby wszystko, żeby to wszystko wywalić za wyjątkiem maseczek.
Tak.
Tak bym to w skrócie powiedział. A my tam nie nosimy maseczek na Kubie.
No, zobaczymy.
Tam nikt nie nosi, nikt nie nosi.
No, myśmy byli, to nie było w ogóle korony.
Nie było maseczek, nie było korony. Prawdopodobnie tak jak Białoruś po prostu odrzuci ten koronawirus, ale każde państwo, każde rządy decydują za swoich obywateli.
Tak.
Tylko czy decydują słusznie? Tu bym dał znak zapytania. Dlatego fundacja stoi na straży może zdrowia Polaków, zdrowia naszych mieszkańców, zdrowia Słowian. Po to też otwieramy tą pierwszą klinikę na tej Kubie.
Tak.
Może to dla was się wyda nienormalne, ale jest to wszystko normalne. Jak najbardziej normalne, bo to dzięki wam zrobimy tą klinikę. To jak dzięki wam budujemy te magazyny i każdy z was będzie w sobie mógł wsiąść w samolot, jak będzie miał stopę cukrzycową, przylecieć na Kubę do naszego szpitala.
Tak. 9 godzin tylko się.
9 godzin przelecicie, po 9 godzinach zostajecie poddani leczeniu i wychodzicie zdrowi jak ryby.
No.
Więc ja się pytam, astmy, nie astmy, tego typu tam się leczy po prostu, a u nas nie wolno. U nas muszą być leki chemiczne, bo tym jesteście faszerowani. Ja wiem, że to, co mówimy teraz, po prostu będzie podnoszone, że to my nie mamy w rozwoju i tak dalej, że nie wiemy, nie znamy się na tym. Szanowni Państwo, Ja jestem zielarzem 60 lat. Wiele chorób można ominąć poprzez stosowanie tylko fitoterapii. Nie wierzcie w to, co mówią wam wszyscy lekarze, gdyż wśród lekarzy są też ludzie zdolni, mądrzy, którzy chcieliby leczyć w naturalny sposób, ale w Polsce nie ma takiej możliwości. Dlatego ten szpital, który otwieramy na Kubie, będzie to szpital dla Polaków, jak również Kubańczyków, gdyż elita lekarska, która z nami leci na Kubę, to nie są zwykli lekarze. Są to lekarze wyjęci spod prawa, pamiętajcie, spod jurysdykcji, jak to mówią, brukselskiej. Leci Czerniak, leci wielu, wielu innych. Nie będę mówił, kto jeszcze, bo to jest najmniej istotne.
Tak.
Istotne jest dla nas, Polaków, żebyście przylecieli na Kubę, zostali wyleczeni i wrócili zdrowi do naszej ojczyzny. Skoro w ojczyźnie nie możemy tego po prostu robić. Także, szanowni państwo, nie wiem, jak powiedzieć, jak zorganizować środki finansowe na wybudowanie tego szpitala.